Pamiętacie disneyowską bajkę o latającym słoniu? Za jej filmową adaptację wziął się mistrz wyobraźni, sam Tim Burton. Miłośnicy jedynego w swoim rodzaju charakterystycznego stylu filmów tego reżysera z pewnością czekają na tę premierę. Tym razem nie zaprosił do współpracy Johnny'ego Deppa, ale za to Michaela Keatona i Danny'ego DeVito, którzy spotkali się ponownie przed burtonowską kamerą. Ciekawe, kto z Was pamięta, w jakiej produkcji występowali już razem. W obsadzie również piękna Eva Green oraz Colin Farrell.
Cześć, Dumbo. Tu wszyscy jesteśmy rodziną. I duzi, i mali.
Mamy w rękach prawdziwy skarb. Ta siła. Tajemnica. Magia. No zgódź się. Ten słoń wyniesie nas na szczyt.
Co się dzieje? Dokąd ją przewożą?
Zabierzcie Dumbo do środka.
Przecież to jego mama! Zrób coś! Pomożemy ci. Spójrz na mnie. Znajdziemy twoją mamę.
Ja tej magii jakoś nie widzę.
To twoje dzieci, musisz w nie uwierzyć.
Szybciej!
Dasz radę, Dumbo. Pokaż im. Leć, Dumbo. Leć.
Dumbo.
Zapraszamy zatem już w piątek na tę poruszającą opowieść o sile rodziny i marzeń oraz o tym, jak cenną wartością może być odmienność. Dumbo o 12:30, 14:45 i 17:00.
Akcja tego filmu rozgrywa się w latach 90. XX wieku, wcześniej niepokazywanych w filmowym uniwersum Marvela.
Czyli Skrullowie to banda drani.
Ziemia dostaje się w sam środek galaktycznej wojny, gdy tytułowa bohaterka Carol Danvers będzie musiała się zmierzyć z własnym przeznaczeniem, odkryje prawdę o sobie i zostanie jedną z najpotężniejszych postaci wszechświata.
A wy jesteście rasa szlachetnych wojowników.
Bohaterów. Szlachetnych, walecznych bohaterów.
Twoje życie zaczęło się, kiedy prawie zginęłaś. Znaleźliśmy cię bez pamięci i zmieniliśmy w jedną z nas, żebyś żyła dłużej, byłaś silniejsza i lepsza. Narodziłaś się na nowo.
Nachodzą mnie te wspomnienia. Czuję, że moja przeszłość skrywa rozwiązanie.
Umiesz tym latać?
Zobaczymy.
Nie, nie, konkretnie, tak czy nie?
Tak.
Chcesz się dowiedzieć, czym naprawdę jesteś?
Chyba tu kiedyś mieszkałam. Co przede mną ukrywasz?
Sporo się nauczyłaś. Ale jesteś słabsza, niż sądzisz.
Ta wojna dopiero się zaczyna.
Nie zamierzam w niej walczyć. Chcę ją zakończyć.
Kapitan Marvel.
Kto jest takim sierściuchem słodkim? No kto? Ale z ciebie misiek, co?
Fury.
Hmm?
Kapitan Marvel w wersji z dubbingiem o 19:00, w wersji z napisami o 21:30. Sobota i niedziela. Repertuar jak w piątek, czyli Dumbo o 12:30, 14:45 i 17:00, Kapitan Marvel o 19:00 i 21:30. Poniedziałek. Dumbo 14:45 i 17:15, Kapitan Marvel 19:15, Ciemno, prawie noc o 21:25. Wtorek i środa, Dumbo 14:45 i 17:00, Kapitan Marvel 19:00, Ciemno, prawie noc 21:25. Czwartek Dumbo o 13:30, 15:45, 18:00. W wieczorze Kinomaniaka ponownie Green Book.
Yeah.
Some guy called over here, a doctor. He's looking for a driver. You interested?
I am not a medical doctor. I'm a musician. I'm about to embark on a concert tour in the Deep South. What other experience do you have?
Public relations.
Do you foresee any issues in working for a black man?
You in the Deep South, there's gonna be problems.
Promise me you're gonna write me a letter.
I promise. Tell me that don't smell good.
I've never had fried chicken in my life.
You people love the fried chicken.
You have a very narrow assessment of me, Tony.
Yeah, right? I'm good.
We'll be interacting with some of the wealthiest people in the country. It is my feeling that your diction could use some finessing.
Fun, but why you breaking my balls?
Because you can do better, Mr. Vallelonga.
Dear Dolores.
I saw Dr. Shirley play the piano. He's like a genius, I think.
Come on, take it easy.
I prefer not to get grease on my blanket.
Ooh, I'm gonna get grease on my blanket.
This gentleman says that I'm not permitted to dine here. I'm afraid not.
How does he smile and shake their hands like that?
Because it takes courage to change people's hearts.
What are you doing?
A letter.
May I? Dear Dolores, sometimes you remind me of a house. You know this is pathetic, right? Put this down. The distance between us is breaking my spirit. Falling in love with you
was the easiest thing I have ever done. P.S. Kiss the kids.
That's like clanging a cowbell at the end of Shostakovich's Seven.
That's good.
It's perfect, Tony.
And I'm gonna... Come on, get out now.
You never win with violence. You only win when you maintain your dignity.
You don't know your own people. You, Mr. Big Shot, doing concerts for rich people.
So if I'm not black enough, and if I'm not white enough, then tell me, Tony, what am I?
Anyone can sound like Beethoven. But your music, what you do, only you can do that.
What do we do about the bones?
We do this.
Pick it up, Tony.
Squirrels would have ate it anyway.
Pick it up.